Serwis narciarski, Narty Serwis, Oświęcim, Grojec. Sezon zimowy to czas, gdy narciarze i snowboardziści mają okazję cieszyć się swoją pasją na pięknych stokach. Aby zapewnić pełną kontrolę i bezpieczeństwo podczas jazdy, niezbędne jest odpowiednie przygotowanie i konserwacja sprzętu zimowego. Dlatego warto poznać Blue Sport Serwis narciarski, gdzie specjaliści dbają o Twój sprzęt z pełnym profesjonalizmem i wykorzystując najnowocześniejsze technologie. Nasz nowoczesny park maszynowy. Dlaczego jesteśmy wyjątkowi? Jako jedyni w okolicy możemy pochwalić się nowoczesnym parkiem maszynowym, w którym używamy zaawansowanych urządzeń Wintersteiger. To gwarancja, że Twój sprzęt zimowy jest w najlepszych rękach. Nasze zalety to ostrzenie krawędzi na dyskach ceramicznych. Ostrzenie krawędzi nart i snowboardów jest kluczowym elementem utrzymania kontroli na stoku. W przeciwieństwie do tańszych maszyn, używamy dysków ceramicznych, które gwarantują doskonałe ostrzenie i wydłużają żywotność krawędzi. Specjalna struktura ślizgu. Nasz serwis wyrównuje ślizgi na kamieniu, tworząc przy tym specjalną strukturę. Dzięki temu zapobiegamy przyklejaniu się nart i snowboardów do mokrego śniegu, co jest niemożliwe do osiągnięcia w przypadku maszyn z papierem ściernym. Minimalne zużycie ślizgu i krawędzi. Dzięki wykorzystaniu specjalistycznych urządzeń nasz serwis nie powoduje nadmiernego zużycia ślizgu oraz krawędzi. To oznacza, że Twój sprzęt będzie służyć Ci przez wiele sezonów. Usługi oferowane przez Blue Sport Serwis narciarski. Nasze usługi serwisu narciarskiego obejmują szeroki zakres renowacyjnych działań, które sprawią, że Twój sprzęt będzie w doskonałej formie. Oto, co dokładnie wykonujemy. Regeneracja ślizgu. Uzupełniamy wszelkie ubytki w ślizgu, przywracając mu pełną wydajność. Smarowanie na gorąco. Używamy wyłącznie wysokiej jakości smarów, które zapewniają doskonałe właściwości ślizgowe na stoku. Ostrzenie i tuning krawędzi. Nasze dyski ceramiczne gwarantują precyzyjne ostrzenie krawędzi, co wpływa na lepszą kontrolę i bezpieczeństwo. Planowanie ślizgu i nałożenie struktury. Tworzymy specjalną strukturę na ślizgu, co poprawia właściwości nart i snowboardu na różnych rodzajach śniegu. Montaż wiązań narciarskich i snowboardowych. Wykonujemy montaż wiązań narciarskich przy użyciu specjalistycznych wierteł i szablonów, zapewniając maksymalne bezpieczeństwo. Komputerowa diagnostyka wiązań narciarskich. Nasza zaawansowana diagnostyka pozwala sprawdzić wiązania narciarskie pod kątem bezpieczeństwa i wydajności. Konserwacja wiązań. Dbamy o to, aby Twoje wiązania były w doskonałym stanie, zapewniając maksymalne bezpieczeństwo podczas jazdy. Wsparcie przy wszelkich innych uszkodzeniach sprzętu.
Niezależnie od rodzaju uszkodzeń, jesteśmy gotowi pomóc w ich naprawie i przywróceniu sprzętu do pełnej sprawności. Dlaczego wybrać Blue Sport Serwis narciarski? Wybierając nasz serwis narciarski, masz pewność, że Twój sprzęt zimowy jest w rękach doświadczonych profesjonalistów. Nasze zaawansowane technologie, pasja do sportów zimowych i troska o klienta czynią naszym serwisem najlepszym wyborem. Oto kilka powodów, dla których warto nam zaufać. Doświadczenie i profesjonalizm. Nasz zespół to pasjonaci narciarstwa i snowboardu, którzy znają się na swojej pracy. Działamy na rynku od wielu lat, zdobywając zaufanie klientów. Nowoczesne technologie. Nasz park maszynowy to gwarancja jakości i precyzji w każdym detalu serwisu. Dzięki niemu możemy zapewnić Ci sprzęt w doskonałej kondycji. Szeroka oferta usług. Oferujemy kompleksowy serwis, który obejmuje wszystkie aspekty renowacji i konserwacji sprzętu zimowego. Niezależnie od potrzeb, jesteśmy gotowi pomóc. Bezpieczeństwo. Nasze diagnostyczne i montażowe procedury zapewniają maksymalne bezpieczeństwo podczas jazdy. Twoje zdrowie i komfort są dla nas priorytetem. Profesjonalna obsługa. Jesteśmy gotowi służyć Ci fachowym doradztwem i odpowiedzią na wszelkie pytania dotyczące serwisu sprzętu. Długoletnia współpraca. Cieszymy się zaufaniem wielu klientów, którzy wracają do nas sezon po sezonie, wiedząc, że ich sprzęt jest u nas w najlepszych rękach. Blue Sport Serwis narciarski, Twój sprzęt, nasza pasja. W Blue Sport Serwis narciarski rozumiemy, że Twój sprzęt zimowy to nie tylko narzędzie, ale także klucz do niezapomnianych przygód na stoku. Dlatego dokładamy wszelkich starań, aby zapewnić mu najwyższą jakość obsługi i renowacji. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczonym narciarzem, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę ze sportami zimowymi, jesteśmy tu, aby Ci pomóc. Zaufaj nam i ciesz się pełną kontrolą i bezpieczeństwem podczas jazdy na nartach lub snowboardzie. Blue Sport Serwis narciarski, Twój sprzęt, nasza pasja. Tel. pięćset osiem milionów osiemset sześćdziesiąt tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem. Czas oczekiwania to zwykle jeden do trzech dni. Cena za pełny serwis waha się od pięćdziesięciu złotych do stu pięćdziesięciu złotych w zależności od stopnia uszkodzeń i technologii, w jakiej narty są serwisowane, dlatego dokładną wycenę podajemy podczas oględzin w serwisie.